Może i tamtym coś dać, nie? Nie?
Hmm.
Bieda. Coś ty taki frajer ten malutki.
Bo nie widzi.
Aha, to dlatego. No, bieda. On...
Gregor, przestań z taką mordą na wszystkich.
No.
Gregor, zachowuj się.
Holender, on chyba i nie czuje, nie tylko nie widzi.
No, nie, on jest... Puszkę zaraz dostanie.
Co?
Puszkę zaraz dostanie do jedzenia.
O. Dzieci, tego już nie mam. Tego już nie mam, bo ja bym tu musiała wory nosić. Niestety, tego już nie mam. No, pani Izo,